Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS. Jak widzicie, jestem w grze Skyrim, The Elder Scrolls Skyrim 5. No i jak widzicie, jest fantastyczna zimowa aura. Pada sobie śnieg. O, a to kto? Jakiś NPC sobie pomknął. No, a my sobie łazimy po tym fantastycznym świecie. Gra mnie niesamowicie wciągnęła, tyle chciałem wam powiedzieć. Jest ona fantastycznie stworzona, chociaż to na pewno już wiecie. Myślę, że nawet dla osób, które nie obcowały wcześniej z RPG-ami, z grami podobnego rodzaju, podobnego formatu, na pewno ta gra potrafi wciągnąć nawet takie osoby. Ja na pewno się do takich osób zaliczam i szczerze powiem, że bardzo się cieszę, że udało mi się, jakby to powiedzieć, udało mi się odepchnąć na dalszy plan te moje... O kurczę, wybaczcie za tą zacinkę, ale tu jest smok. <clears throat> No. W każdym razie na dalszy plan zeszły moje jakieś obiekcje dotyczące gier RPG, gier tego typu. No i cóż, stwierdziłem, że zagram, że zobaczę, co to jest, dlaczego ludzie się tym zachwycają. No i oczywiście nie pożałowałem. Do czego zmierzam? Serdecznie chciałbym zachęcić Was właśnie do tego, żebyście mimo wszystko, nawet jeżeli nie jesteście fanami tego typu gier, spróbowali, bo tyle frajdy z gry, tyle wolności, tyle możliwości, ile ta gra daje, mi na przykład żadna inna gra nie dała. Uważam, że jest to gra rewelacyjna pod naprawdę wieloma względami. Zresztą nie na darmo taka produkcja otrzymała tam bodajże 86, nie wiem, czy coś koło 90 punktów na Metacritic, więc nie wiem, czy nie pamiętam w tym momencie w górę czy w dół, w którą stronę się mylę. W każdym bądź razie no, jest to olbrzymia, olbrzymia, olbrzymia naprawdę ocena, olbrzymia nota. Wow. <clears throat> No właśnie. Chcecie powalczyć ze smokiem? Bardzo proszę. Chcecie uciekać przed smokiem? Bardzo proszę. Tak. Smok krzyczy LOL i zasuwa. Okej. Myślę, że Nie wiem, czy to, co wam teraz mówię, kogoś z was przekona do tego, żeby zagrać w tą grę. W każdym bądź razie ja pozostanę przy swoim i bardzo serdecznie was zachęcam. Zmienne warunki... Wow! Co to miało być? Spotkanie trzeciego stopnia. Zmienne warunki pogodowe, stamina, magia, różnego rodzaju zbroje, kowalstwo, górnictwo, zwiedzanie sandboxowego świata, walki ze smokami, walki z czarodziejami, elfami, <clears throat> innego tego typu stworzeniami. Oprócz tego oczywiście mamy... O kurczę, Lidia, moja współtowarzyszka, niestety z tego co widzę ma dosyć małe zdrowie, no ale to nic. Wracajmy do tematu. Po prostu każdy NPC, który jest w tym świecie, jest w stanie w jakikolwiek sposób z nami, o kurczę, z nami nawiązać kontakt. Czy to przez to, że będzie miał dla nas jakieś zadanie, czy to przez to, że kiedy go zaatakujemy, on nas też zaatakuje. Jeżeli go nie zaatakujemy, będzie naszym sprzymierzeńcem, a przynajmniej będzie neutralny. Można, wykonując zadania dla NPC-ów, kurczę, na przykład sprawić, że dana postać będzie przychylna naszej. Także możliwości, to jest zaledwie garść tego, co oferuje Skyrim. Także no, tu czasu by zbrakło, żeby wam coś więcej o tej grze opowiedzieć. Zresztą, co taki laik jak ja może wiedzieć o tak gigantycznej serii jak The Elder Scrolls, skoro nie grałem we wcześniejsze serie. Mimo to, tak jak wam mówię, zachęcam, polecam. Możemy grać z widoku FPP, możemy grać z TPP, jak kto woli. Możemy strzelać z łuku, możemy rozwijać klasę postaci w dowolną stronę, nic nie jest z góry narzucone. No po prostu totalna dowolność. Jeżeli chodzi o questy, są one całkowicie masakrycznie urozmaicone. To jest coś niesamowitego. Na przykład kiedy przeżywamy historię kobiety. Kurczę, a teraz którędy mam iść? Chyba nie tutaj. Przeżywamy historię kobiety, która... Ktoś we mnie strzela? Nie. Która najpierw nas nakłania do tego, żeby zabić jakiegoś zbira. O, smocze słowo. Żeby zabić jakiegoś zbira. Później okazuje się, kiedy jesteśmy już u celu i mamy zabić tego zbira, okazuje się, że ten zbir wcale nie jest jakimś zbirem, tylko okazuje się, że ta kobieta jest powiedzmy zbirem. No, nieprzeciętna rzecz. Wracamy, kłamiemy tej kobiecie, że już wróg niestety, znaczy wróg, ten koleś, który miał ją zgarnąć, czy tam ją prześladował, idzie do niej, idzie po nią, więc ona musi stąd uciekać. Także staramy się jakoś zbliżyć do niej. Ona nam wierzy. No i oczywiście odprowadzamy ją pod stajnię. No a pod stajnią stoi i czeka na nią właśnie ten koleś. Także zwrotów akcji, no wszystkiego jest tutaj strasznie, strasznie dużo. Poza tym idąc zrobić wyznaczonego questa, mamy po drodze, spotykamy niezliczone ilości jaskiń, wież, innych tego typu rzeczy, jakieś osady, nieosady, no po prostu cuda, dziwy, wszystko, wszystko, totalnie wszystko. No i robimy tam co chcemy. Mamy ochotę zrobić tego questa? Robimy. Nie mamy ochoty? Nie robimy. Do widzenia.
Tego właśnie chcesz, co?
Kurczę. Lidia, zdjęłaś go? Super. No i myślę, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o Skyrim. Ja sobie pykam w Skyrima od czasu do czasu. Są to sesje co najmniej ponadgodzinne, bo ta gra jest naprawdę warta poświęcenia tego czasu. Także jeszcze raz Wam serdecznie ją polecam. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!